Dziś z przyjemnością pokażę Wam wszystkie funkcjonalności wózka Milukids Atteso Ledo. To najnowszy produkt tej marki. Zwraca uwagę jego minimalizm, ale zarazem elegancja i wysoka jakość wykonania. W tym modelu mamy do wyboru 5 kolorów ekoskóry, która jest bardzo trwała i łatwa w utrzymaniu czystości. Wózek był testowany w różnych warunkach i prowadzi się bardzo lekko. Dzięki podwójnej amortyzacji na osi z tyłu oraz na kołach z przodu pokonuje każdą nierówność. Jeśli przesiądziecie się już do spacerówki, to warto jest zmienić elastyczność amortyzacji na twardszą. Właśnie dzięki amortyzacji wózek będzie podbijał się dobrze na wjazdy na przeszkody. Zwłaszcza trzeba zwrócić na to uwagę, kiedy prowadzony jest z obciążeniem. Warto pamiętać również o możliwości zablokowania kół do jazdy na wprost, co będzie działać na plus podczas jazdy po nierównych ścieżkach. Standardowo przypominam o konserwacji układu jezdnego i sprawdzam łatwość zdejmowania kół. Tutaj działa to bezproblemowo. Koła są żelowe z bieżnikiem, czyli bezobsługowe. Amortyzacja, koła i dobre wyposażenie wózka wpływa na komfort jazdy w każdym terenie. Chodniki, polne ścieżki, nieutwardzone dziurawe drogi. W cenie wózka dostaniecie torbę, która przypinana jest do rączki. Ma też pasek do noszenia jej na ramieniu. Na zewnątrz i w środku są kieszonki na drobiazgi. Dodatkowo producent dodał też takie przydatne akcesoria jak folia przeciwdeszczowa i uchwyt na kubek. Moskitiera ukryta jest w kieszonce pod suwakiem. To fajne rozwiązanie, bo nigdy jej nie zapomnimy i nie zgubimy. Rączkę można regulować na wysokość w kilku pozycjach. Hamulec jest duży i wygodny w obsłudze. Powiększana budka kryje w ukrytym panelu wentylację z moskitierą. Pokrywa na gondoli ma dodatkowy kołnierz, który utrzymuje pozycję zasłonięcia dzięki wbudowanym magnesom. Całość przylega szczelnie przypięta suwakiem. Regulacja pochylenia budki odbywa się poprzez naciśnięcie równoczesne przycisków z obu stron budki. Wnętrze gondoli utrzymane jest w białej kolorystyce, w środku znajdziemy ukrytą kieszonkę. Materac jest bardzo solidny, kokosowy, długość gondoli wewnątrz 74 cm. W spodzie znajdziemy manualną regulację zagłówka. Całe wnętrze zdejmowane jest do prania. Mechanizm odpięcia gondoli znajduje się po obu jej stronach, jest ukryty w uchwytach. W spodzie znajdują się nóżki, które po rozłożeniu zapobiegają pobrudzeniu gondoli podczas położenia jej na ziemi. Dodatkowa funkcja gondoli to możliwość kołysania. Na konstrukcji umieszczony jest pojemny koszyk.
Jeśli ktoś preferuje zamknięty kosz, ma możliwość dokupienia wkładu. Wkład ma też rączkę do przenoszenia, więc nasze zakupy możemy w całości zabrać do domu. Siedzisko spacerowe, jak zawsze w wózkach wielofunkcyjnych, możemy wpinać w dwóch kierunkach, przodem i tyłem do kierunku jazdy. Od razu prezentuję Wam spacerówkę z zapiętą osłonką na nóżki. Ten bardzo przydatny dodatek macie w cenie wózka. Jeśli chcemy zajrzeć do dziecka, poprawić go lub wyjąć, nie musimy od razu odpinać całej osłonki. Wystarczy odsunąć suwaki i mamy dostęp do dziecka. Wózek spacerowy prezentuje się kompaktowo. Waga to około 13 kg. Tutaj elegancki wygląd idą w parze z wygodnym prowadzeniem. Podnóżek jest regulowany w kilku pozycjach, na dole obszyty ekoskórą, co ułatwi utrzymanie go w czystości. Barierkę możemy oczywiście odpiąć lub uchylić. Na siedzisku znajduje się wyprofilowana miękka wkładka. Dzięki niej nawet bardzo małe dziecko będzie czuło się bezpiecznie i przytulnie. Wysokość oparcia to 43 cm, szerokość siedziska 32. Pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa są regulowane na wysokość i szerokość oraz zabezpieczone naramiennikami i osłoną klamry. Budka bardzo ładnie się układa. W górnej części jest okienko do podglądu i wentylacji. Pod suwakiem ukryta sekcja do powiększania budki. Plecy możemy pochylać w trzech pozycjach. Po rozłożeniu do pozycji leżącej uzyskamy długość całkowitą 87 cm. Pokażę Wam również możliwość złożenia tego wózka razem z siedziskiem spacerowym. Może nie jest to super mały kompakt, ale spokojnie wchodzi do większych bagażników. Jeśli chcecie stworzyć zestaw podróżny, możecie dokupić adaptery i wpinać w stelaż prawie każdy markowy fotelik. Sama konstrukcja po złożeniu jest już niedużych rozmiarów, a blokada, która zapnie się samoczynnie, nie pozwoli na niekontrolowane otwarcie stelaża podczas przenoszenia. Plusy? Wykonanie, amortyzacja, wygodne siedzisko. Minus? Brak moskitiery do spacerówki. Zapraszam również na naszą stronę www.babyexpert.pl, na Instagram oraz Facebook.